Mamy zaledwie od 16 do 18 lat. Z wyjątkiem Józefy Pigoń. Lat 13. Nie chcących deptać szeronych, świetlanych, dadaistycznych trotuarów i chcących też trochę użyć artystycznego życia. Z tym zastrzeżeniem, że pragniemy ująć w ramy ścisłej teorii to, co u wyżej wymienionych artystów jest tylko potężnym, rozpierającym ich ducho, ciało, instynktem. Na ludzkość wali się lawina kierunków. Zaznaczyć trzeba, że w tam samym postawieniu tego problemu w ten sposób tkwi już istota nowego programu. Jeszcze raz pytamy, czym można zdystansować futuryzm i dadaizm? Czystą, blagą. Rozbęboszył się chudzielec w baczambarę, patyczek rozpuchł mu się w pałę. Wielmoże jako flaczki się stali w popielec, a bamboszki w trąbki gwiżdżą małe. Co za swoboda! Hektary kwadratowe w minucie możemy tworzyć z czystym sumieniem, ładując beztroski. Będziemy pracować jak mrówkojady, spoceni, niemyci, nie przez Dostaniemy spod niemyci. Otóż moja ogólna teoria smrodu ludzkiego jest następująca. Niedokładne umycie całego ciała, a dokładne tylko pewnych jego części. Twarzy, szyi, nóg, pach jest powodem, że wszystkie świństwa, które muszą się wydostawać z organizmu przez całą skórę, wydostają się tylko przez te miejsca, których pory skóry są odetkane. Szczotki. Najlepsze do tego celu są szczotki braci Senbalt, Bielsko-Biała, Śląsk, które przez tę firmę polecane są do bielizny. Szczotki są szczecinowe i na pierwszy rzut oka robią wrażenie za twardych. Wymoczone w gorącej wodzie stają się wprost idealne. Pumeks jest tu niczym, wygładza tylko powierzchownie. Tylko szczotka jest w stanie odetkać pory zalepionej tłustym brudem skóry. Tylko szczotka jest w stanie odetkać pory. No dobrze. Podnieść kulturę kraju. Zarabiać muszą w nieistotny sposób na życie, aby na marginesie swojej egzystencji tworzyć rzeczy najważniejsze dla nich, a i Innych, czego we właściwym czasie i tak się nie dostrzega. Ale ogół składa się przeważnie z nadętych pyszałków, lepszych do wszystkiego, tylko nie do tego, czym są i czym być powinni. Efemertypowicz, schowaj wszystko. Wiesz, że on ma twoje listy. Te akcje sprzedałam. Cargo i embargo, konto i dyskonto, para i kontrapara, we łbie mi się mąci. Efemertypowicz wstając, daj klucz. Rufia, zrywając się, nie dam. Ja jestem bądź co bądź kobieta. Efemertypowicz, musisz, dusi ją za gardło. Wchodzi Fletrycy. Dzień dobry. Efemertypowicz dusząc. Dzień dobry, nalej pan sobie kawy. Fletrycy nalewając sobie kawy. Zbyt wiele akcji w sztuce jest dowodem płytkości autora. Kto jest tu autorem? Rufia, wyrywając się Efemerowi. Ja, ja! Udawaizm, błaźnizm, przecheryzm, łgizm, łgarstwizm, braćnakawalizm, wmówizm, co ślina do gęby przyniesizm, zawracogłowizm, zawracogitaryzm, zawracokontrafaudyzm, omanizm, kręcizm i krętacyzm. Wszyscy przedstawiciele tych kierunków odetchną w naszej rozkosznej atmosferze czystej blagi. Twórczość nasza jest wieczna, ponieważ blagować można zawsze i wszędzie, w jakichkolwiek warunkach społecznych czy osobistych. Ze mną nie spotka cię już nic nowego. Śmierć jest dla mnie niczym. To prawda, ale ja wcale nie chcę umierać. A życie Jest dla mnie takim samym niczym jak śmierć. Już nie mogę wlec dalej tamtego życia. Coś przerwało się we mnie i nie odstanie się co nigdy. Wszystko, co nieodwołalne, jest wielkie. Na tym tylko polega wielkość śmierci, pierwszej miłości, stracenia dziewictwa i tak dalej. Jeden chybiony, drugi w serce. Umieram. Pamiętaj, musisz być wielkim w czymkolwiek bądź. Nie, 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 nie podchodź do mnie. Już koniec. Niech żyje! Właściwie premierę, ja nie pamiętam, jak to było, gdzie ta premiera się odbyła, ponieważ moje monodramy premiery to zwykle się odbywały w domu u mnie, że ja zapraszałam znajomych i mówiłam, co sądzicie, czy to mogę pokazać. Ale tutaj wiem, że bo byłam wtedy aktorką w Teatrze Ludowym i na pewno korzystałam z jakiejś sali po prostu do prób pewnie na pewnym etapie, ale ja nie wiem, czy premierą też taką, na pewno na Kanoniczej to mi, bo tam, chociaż to był 94, a myśmy w 98. No nie pamiętam.
Ja tam musiałem sprawdzić to potem. To się wytnie.
Hejnik, czyli krytyk, dyrektor też teatru nieżyjący już powiedział, no Co jest gorszego od aktora grającego teatr jednego aktora? No tylko aktorka. Więc to było drugie pocieszające. I jak też mówiłam, że właściwie ja nie gram, mnie nie interesuje jakby taki monodram, czyli taki, że ja wychodzę na scenę i mówię jakiś monolog postaci, tylko raczej mnie interesuje teatr, czyli jednego aktora, czyli raczej bym powiedziała może górnolotnie, ale te korzenie, nie wiem, takie szamańskie, że się kreuje pewną rzeczywistość. Trudno mi dać jakąś receptę. Myślę, że każdy, kto by chciał robić monodram, musi sobie odpowiedzieć na pytanie, po co ja mówię, do kogo ja mówię, czemu ja mówię. Zawsze wydawało mi się, że teatr jednego aktora to jest taka wolność właśnie. I myślę, że czasami zakosztowanie tej wolności bycia kreatorem pewnej rzeczywistości jest no, fantastycznym uczuciem. <laughs> Więc w tym sensie bym namawiała do robienia, spróbowania, zmierzenia się. Wolność, ale bardzo trudna.